Witam serdecznie program programu hashtagi. Dzisiaj jestem ja Dakan oraz Dominika. Za granie. Dzisiaj będziemy testować trzy pizze z różnych popularnych sieciówek. Będzie to Dominos, Pizza Hut oraz Telepizza. My nie wiemy, która pizza jest jakiej i testując i patrząc i bohając i smakując, Mamy będziemy to. musieli zgadnąć. Okej, okay, bardzo grube ciasto, mega grube, e, fajna taka Gruby elastyczność, seru, nie łamie się, dużo sera, wyraźny, wyraźny rant, więc ja już czuję, że wiem z jakiej to jest pizzerii, <śm> czy Ty wiesz jaka to jest pizzeria? Mm, ja podejrzewam, że to jest Pizza hat. Ja Sos też uważam, że to jest Pizza Hut. Sos, hat. jest idealnie jak tak. Pizza e, Tak. nie jak pizza? Jest tłusta. To Jest zajebista. Nie. O, mm ona, -mm. ona ma, to ona tłustra, ma być jest... tłusta. No właśnie nie, ale tyle? Taka, Strasz, do... Nie, do... nie nie taka tak. sztuczna trochę a jest niedobra. nie mimo, że, że tego nie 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 ale jestem pyszny ja muszę żyć tulkował nie ja jestem głodna. Okay. ja chętnie jestem poradzę nie nie nie. No. nie nie jeśli ktoś jest bardzo bardzo głodny to bardzo bardzo pojechał na tak. no to bardziej dla facetów niż dla kobiet według mnie no prawda? Bardzo twarda, to jest w ogóle niegiętka. No, a ja? Nie, ja chcę pierwsza. Mm. Mega dużo sera, ciasto trochę gumowate, mm. strasznie gumowate. W ogóle nie, nie, nie kruszące się. smaku trochę papierowa, prawda? Dużo sera, ale dobra, ja jak jest? Jak dużo sera? Ja jeszcze nie jestem pewna. Guma. Mhm, guma. Mega. Guma i papier. Guma. W ogóle to ciasto jest takie, jakbyś karton jadł. Ona jest ciepła, ale... I też nie jest gruba. Nie tak spodziewałem jest. się tego, ale ona jest dosyć... niedobra. No. Same here. Zobaczcie, jak się... Porównajmy sobie z tym. Ja tu nakładam tyle siły, tak się rozrywa ciasto, a biorę tu... A, no, to jak wchodzi. się ciężko... ciężko jak wchodzi. to się ciężko je w ogóle. Czyli to byśmy obstawiali, że to jest takie pizza, tak? No. Zresztą się wiadomo, pizza to pizza. Tak. Każda pizza jest dobra, nawet jak jest zła. Ale dobra, trzecia pizza. Małe, bardzo brzegi, bardzo dużo składników wchodzących na brzeg. To robimy. Nie dużo sera, ale mocno przyjarana, mocno wypieczona. Nie jestem pewna, cholera. Bo z Domino's zawsze brałam na grubym cieście. Mhm. – Nice. – Ta jest dobra. – Jest dobra. – Ta jest robię super. – No. – Lubię bardzo cienkie, mm. więc ta mi bardzo smakuje. – A ja no, wolę grubsze. – I nadzienki jeszcze nie widziałam. – Ja wiem, że to jest Domino's. Wiem, że to jest Domino's, tu jest obsypane taku mm, taką jakby... Nie, nie wiem, czy to jest mąka, czy to jest taka bułka. – Ja sobie nie jest. Nie, ja wiem tak dużo pizzy, słuchajcie, przynajmniej raz w tygodniu, że znam te wszystkie pizze. Ja też dużo jem, tylko cholera nigdy nie brałam nacienki właśnie w Dominos, bo zawsze lubię się nawlepszać. czy zawsze grube. Przewidujemy, że to jest Dominos? No chyba tak. Tak, mam tak Też mi się tak nie daje. to... trochę bardzo przebieczona, ale ogólnie jest to. Mhm. No to tak, podsumowując, obstawiam. Śmiesznym rantem. Pizza Hut, mm -hmm. papier, telepizza. telepizza i spieczony mocno Dominos. Ona jest cholera smaczna, ale ja bym była za tym, że to jest, pit, że to jest y, telepizza, a to jest Dominos. Może Nie Dominos bliźni. coś spieprzyło. Nie moim zdaniem, moim zdaniem, to jest telepizza. Tak, same here. Ponieważ jest najgorsza w smaku, <grym> ale największa. Mm -hmm. Strasznie tłusta w ogóle. Tak. Taka... To jest moim zdaniem Pizza Hut. Nie, według mnie, według mnie to jest Dominos. Czyli tak. ta pierwsza. A ostatnia to moim zdaniem Dominos. Nie, według mnie to jest Dominos. To jest Pizza Hut. A to jest Telepizza. Ta pizza wygrywa. Hmm, tak, ta zdecydowanie. jest najlepsza. Jest najlepsza. Ta... O, pokazujemy. Że ta nam bardzo smakowała. Cieszymy się, że taką nam dostaliśmy. Do jedzenia. Chwała, tym, którzy to organizowali. Dziękujemy. Dziękujemy. Dzięki Wam za ten odcinek. Dziękujemy Wam serdecznie za bananie. Jak widzicie, my sobie jeszcze kończymy. Mhm. Smakowało nam? A ja już no. prawie wszystko skończyłem. Także koniecznie dać łapkę w górę, subujcie kanał hashtagi. Ja tutaj się jeszcze szybko zarekomenduję tylko kino. Najlepiej jest jeść pizzę do filmów. I zajegranie. Widzicie, jak macie partyjki i No ja lubię bardzo takie odcinki, takie, takie programy, także będzie, nadzieję, że Wam się też podobało. No i do zobaczenia w kolejnym